Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu realnews.pl, a ze mną Rahim, witaj.
Witam serdecznie.
Jesteśmy dzisiaj na Polish Hip Hop Awards we Wrocławiu. Powiedz, jesteś nominowany jako do kategorii kooperacji roku. Czy myślisz, że masz...
Jestem nominowany.
Tak, jesteś. No i jesteś, Don Góralesko, prawda?
A, okej, super, bardzo się cieszę.
A nie wiedziałeś, że jesteś nominowany?
Nie. <laughs> Przyjechałem tu gościnnie na zaproszenie ekipy, która to realizuje i jestem bardzo ciekaw właśnie tej gali, bo jest to z tego, co doszły mnie słuchy, bardzo duże wydarzenie, bardzo duża produkcja. Jestem bardzo ciekaw, jak to zostało zrealizowane, ale znając ekipę i ich poprzednie osiągnięcia, śmiem twierdzić, że będzie to gruba sprawa.
No właśnie, kurczę, widzisz, dowiedziałeś się, że jesteś nominowany, to jak oceniasz teraz swoje szanse? Tam chodzi o jakby utwór, w którym braliście razem udział.
W sensie z płyty Górala. Tak? Wiesz co, no biorąc pod uwagę, że jest to Góral, to myślę, że a do tego miły ATZ, Fokus Rahim, no myślę, że plus jeszcze Donatan na bicie, no to wiesz, ekipa jest spora. Zobaczymy, no zobaczymy. Nie chcę nic, wiesz, rokować. Na razie jestem zaskoczony, nie wiem, co powiedzieć. Nie?
To może inaczej zapytam, kogo byś ty widział i obstawiał, bo mamy bardzo dużo, 18 aż kategorii, w wygranej, nawet nie kooperacji, ale artysta roku przykładowo. Masz kogoś takiego na oku?
Nie będę nikogo typował, zostawię to dla siebie. Sam jestem ciekaw. Sam jestem ciekaw, bo wiesz, no zawsze jestem ciekaw, na ile moje predyspozycje pokrywają się z tym, co wybiera gremium, co wybierają ludzie, bo to jest trochę dla mnie taka zabawa, wiesz, na ile trafnie oceniam tego typu sytuacje. Zobaczymy.
Rahim, zapytam cię o najważniejszą chyba rzecz, o którą pytają cię pewnie wszyscy. No, Paktofonika, podwaliny polskiego hip-hopu. Chyba jeden z najważniejszych filmów to Jesteś Bogiem. Pamiętam, że Mata powiedział, że inspirował się po obejrzeniu filmu właśnie wami, żeby zacząć tworzyć. Jak ty się z tym czujesz, że jesteś tak naprawdę brałeś współudział, czy uczyniłeś to, że młodzi teraz inspirują się właśnie wami?
Wiesz co, dla mnie przez całe życie w zasadzie taka sytuacja, kiedy słyszałem od kogoś, że moja muzyka w jakikolwiek sposób wpłynęła na jego życie, pozytywne oczywiście, bo jakby mi ktoś powiedział, że chciał się zabić przez moją muzykę, to by nie było fajne, ale znam historię w drugą stronę, kiedy ktoś miał ciężko na przykład i moja muzyka wyciągnęła go z opresji. To jest dla mnie bardzo istotne, bardzo cenne, bardzo to lubię słyszeć. To jest taki, wiesz, dla mnie największe docenienie tak naprawdę. Dla mnie nie jakby wyświetlenia, jakiś tam feedback, ile razy mój kawałek poleci w radio, nie jest tak ważny, jak to, że ta muzyka zmienia ludzi innych, zmienia życie innych ludzi. O.
Dokładnie. A jeszcze cię zapytam, pociągnę ten temat, bo ty brałeś udział w produkcji tego filmu, prawda?
No tak częściowo.
To jesteś ogólnie zadowolony z tego odbioru?
Tak, jestem zadowolony i z filmu, i z odbioru jego.
To jeszcze zapytam teraz o książkę, bo została twoja biografia rok temu opublikowana. Myślisz, że ta sprzedaż, która została, ten odbiór przez ludzi, był dobry, taki adekwatny i ludzie chcą czytać taką książkę?
Wiesz co, powiem ci szczerze, że przerósł moje oczekiwania, bo nie wiedziałem dokładnie, czego się mam spodziewać, bo nie wydawałem książek. No poza tą jedynie scenariuszem do filmu, który wyszedł, ale to wiadomo, że to była paktofonika, to zupełnie inna półka. Bardzo byłem zaskoczony, przerosło to moje założenia i w ogóle no do tego, bo tam jeszcze, wiesz, okazało się, że nagrałem potem audiobooka do tego, ten audiobook został nagrodzony również w kategorii, wiesz, czytających autorów, więc wiesz, bardzo dużo dobrego mnie spotkało związanego z tą książką. Co więcej, okazało się, że właśnie sporo osób, które nie czyta książek na co dzień, przeczytało tą książkę i bardzo mnie to ucieszyło, że jednak przekonali się do tego, żeby sięgnąć po jakąś lekturę. Nie?
No właśnie, jesteś inspiracją dla wielu ludzi i to się ceni. Zapytam cię jeszcze, jak mówiliśmy wcześniej o młodych raperach, właśnie co ty sądzisz o tym, co teraz dzieje się w ogóle ogólnie w Polsce, o scenie hip-hopowej?
Wiesz co, no ogólnie cały czas zauważam rozwój tej sceny. No rozwój jest w różnych kierunkach. Raz idzie w tamtą, raz w taką. Czasem jest to strona, która bardziej gra mi w duszy, czasem jest to coś, co mniej rozumiem. Niemniej jednak, wiesz, fajnie, że wiesz, że to wszystko postępuje. No, w związku z tym mamy, wiesz, swoją galę i to już drugą, hip-hopową stricte. Nie jesteśmy kategorią braną pod uwagę przez inną dużą galę, gdzie może nas wziąć, a może nas nie wziąć, a może dać nas pod muzykę rozrywkową. Wiesz, fajnie, że w końcu jesteśmy szanowani, doceniani. Z drugiej strony no, trochę rządzimy na tej scenie. No, hip-hop od lat już jest naprawdę ważną gałęzią show biznesu i oby tak zostało jak najdłużej.
Dokładnie. To jeszcze ostatnie pytanie. Na kogo dzisiaj czekasz, jeżeli chodzi o występy? Bo nie wiem, czy wiesz, kto będzie dzisiaj występował.
Nie znam całego line-upu, słyszałem o kilku artystach. Jestem ciekaw w ogóle wszystkich, co zaprezentują, bo bardzo lubię oglądać koncerty innych. Trochę zboczenie zawodowe, ale z drugiej strony lubię patrzeć, w którym miejscu ja jestem sam, nie? Bo wiadomo, że też gram i to nie od wczoraj. Lubię patrzeć, jak inni podchodzą do tego, jak się przygotowują, jak brzmią, wiesz, jaką mają oprawę. To wszystko jest dla mnie turbo istotne i cieszę się, że będę mógł to zobaczyć dzisiaj.
To jeszcze jedno pytanie. Masz swoją wytwórnię, prawda? Jak dalsze plany, jakieś cele macie do wydania czegoś nowego?
Tak, w tym roku w ogóle 4 nowych zawodników prezentujemy. Pierwszy z nich to Dejlu. O Dejlu można już było usłyszeć trochę, bo siedzi trochę czasu w undergroundzie, ale jest takim niepokornym artystą z Gliwic, tam wiesz, z naszego podwórka, że tak powiem, i uznaliśmy, że w końcu czas na to, żeby go, wiesz, wypchnąć dalej. Drugi, którego już trochę pokazaliśmy, pokazujemy, którego płyta nadchodzi, to Czasin.
Z hiszpańskimi korzeniami tak naprawdę, pół Polak, pół Latynos, z latynoskim vibe'em, więc całkiem świeża rzecz, trochę nawijający po polsku, trochę po hiszpańsku, czyli taka trochę nasza odpowiedź na kabę, można powiedzieć. I właśnie wprowadzamy też nowego zawodnika z Tychów, czyli też lokalny ziom, Mati Shirt. Myślę, że zawodnik, który zaskoczy o tyle, że jest najmłodszym zawodnikiem MaxFlow, bo przyjęliśmy go, kiedy miał 17 lat. Niedawno stuknęła mu 18, nadciąga jego płyta, więc mam nadzieję, że też kariera przed nim. I jeszcze jeden zawodnik, którego na razie nie ogłaszam, bo jeszcze nic o nim nie powiedzieliśmy, więc nie możecie też być pierwsi.
Będzie to tajemnica, która pewnie wstrząśnie rynkiem. Oby tak było. Dziękuję ci bardzo, Rahim.
Dziękuję również.